Yo, yo, yo. Yo. Więc ogólnie siema. Witam wszystkich bardzo i to bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie w odcineczku i dzisiaj sobie wam powiem, że zagramy, znaczy nie zagramy. Zrobimy sobie odcineczek o tym, jakie są komendy, żeby sobie poćwiczyć rzucanie na przykład granatów, albo na przykład postrzelanie z botami dłuższy czas, a to jest między innymi zrobione pod to, żeby sobie poćwiczyć smoki lub jakieś flesze na mapie. Wytłumaczę wam, pokażę wam dzisiaj wszystkie komendy, jakie mogą wam być potrzebne do tego, ale przed tym polecam sobie zostawić łapeczkę w górę, żeby mieć resztę filmów na bieżąco, które będą już niedługo. No i co wam mogę powiedzieć? Jak zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję, no to lecimy z naszymi komendami. Najważniejszą komendą, jeżeli jesteście na mapeczce tutaj, widzicie, macie rozgrzeweczkę, no to sobie wchodzicie w waszą konsolę i wpisujecie sobie, chyba to było MP, tylko nie kaplokiem, MP, podłoga, warm up end. Ważna komenda. Wysyłacie, no i macie koniec rozgrzeweczki. Teraz sobie bierzecie na przykład granaciki, jakie chcecie. Najważniejsza rzecz, wpisujecie sobie komendę mp podłoga round time defuse defuse. Pyk. Tylko że powinno być tak. Pyk, pyk, pyk. Tylko że to trzeba wpisać na początku rundy, więc musimy sobie włączyć i mp podłoga. Mp podłoga. A jak chcecie sobie na przykład zrestartować właśnie tą rundę, to dajecie mp restart game 1. I macie restart game gry. No gry. Teraz sobie wpisujecie tą komendę, tak jak wam mówiłem, defuse 60. Możecie sobie ją wpisać. No i jak już ją macie sobie wpisaną, czekacie chwilę. No i macie 60 minut, jak widać na górze licznika. Kupujecie sobie teraz granaty, jakie chcecie. No i wchodzicie sobie jeszcze raz w konsolę i wpisujecie sobie sv podłoga infinity ammo nie 0, tylko 1. Dajecie spację. No i możemy sobie rzucić na przykład, rzućmy sobie naszego, na przykład, rzućmy sobie na przykład na smoka. No i jak widzicie, mamy dalej sobie smoka. Czyli że to po prostu jest nieskończoność smoków, które sobie możecie tutaj mieć, jak i naszych flashów. Ok. Jeżeli na przykład chcecie sobie na przykład, no jakby mam to powiedzieć, ślady po amunicji zobaczyć. No to jak dla mnie to jest prosta sprawa, bo sobie wpisujecie po prostu komendę sv show impact 1. No i patrzcie.
No i macie ślady na przykład po pistolecie. Na przykład rzućmy sobie tutaj flasha i tam będziecie mieli ślad po flashu. Przynajmniej powinniście mieć. Ale po amunicji na pewno będziecie mieli takie ślady właśnie. Oczywiście wszystkie komendy będziecie mieli w opisie, więc polecam zerknąć do opisu. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? Następną fajną komendą to jest takie coś, że rzucasz smoke'a albo flasha, no i widzisz sobie trajektorię jego lotu. No to już tylko sobie zerknę, bo dokładnie to ja szczerze... Dokładnie. Dokładnie to ja wszystkich komend nie znam na pamięć, ale komendę mamy tak. SV, podłoga, grende, grande, grende. No taka jak tutaj widzicie. A, grende, podłoga, trajectory 1. I wszystko będziecie mieli w opisie i patrzcie, rzucimy sobie. No i widzimy sobie linię, która nam idzie. Bardzo fajna komenda. No i na przykład, jak chcecie sobie, co się wam jeszcze może przydać tak bardzo z tych wszystkich komend. Ilość pieniędzy na start. Jeżeli chcecie sobie na przykład dać, powiedzmy, że 16 tysięcy na start, chcecie sobie dać, no to wpisujcie sobie MP podłoga start money 1600. No i będziecie sobie mieli na start 1600 zł. Oczywiście nie wiem, czy każdy może sobie to chcieć, ale zawsze coś jest przydatne. No i na przykład, co wam jeszcze możemy powiedzieć? Wyrzut bomby, boty nie strzelają, takie coś. No, są tu podstawowe. Mogę wam jeszcze pokazać na przykład, że nie, to będzie dla was poziom trudności botów, nie. Chcecie sobie na przykład wejść i zrobić coś takiego. Chcecie sobie dać, wrzucić komendę taką. Aha. Kurde blaszka, to nie pójdzie, bo to na początku trzeba było wpisać. Ale ogólnie w sumie to najważniejsze komendy to wam podałem, czyli na przykład, jeszcze raz wam je powtórzę wszystkim. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć na przykład trajektorię waszego smoka, tak jak tutaj widzimy. Jeżeli chcecie zobaczyć trajektorię wszystkiego, jeżeli chcecie sobie mieć takie coś jak ślady po amunicji, chcecie mieć 60 minut waszego filmu, jeżeli chcecie mieć nieskończoność granatów, no to wszystkie macie opisane komendy w opisie. Jeszcze fajną rzecz to mogę powiedzieć wam, że będzie odcinek ze smoków. Jasny gwint, ja mraka. Ja pierniczę. Dobra. No. Fajny smoke jest tutaj. Że rzucacie sobie tutaj smoka.
Jasny, więc zdupczyłem. A to wszystko zobaczycie w następnym odcinku. Nie jestem mistrzem w skakaniu na tą skrzyneczkę. No i ogólnie, to co bym wam jeszcze mógł tutaj powiedzieć? Mógłbym wam powiedzieć takie coś jak na przykład, że możecie się odrodzić i pójść sobie na przykład do CT. Jeżeli chcecie sobie zmienić drużynę tak szybką komendą, to wpiszcie sobie taką komendę mp respawn on dead CT. A to dopiero jak wam się skończy czas, a nam zostało jeszcze 55 minut. Więc co wam jeszcze mógł powiedzieć z takich fajnych komend? Czas, w którym możemy kupować, mogę wam podać. Macie coś takiego jak na przykład, że jesteście na początku sobie rundy, to wpisujecie sobie tak, możecie sobie kupować w tyle czasu, że nie będziecie mieli 20 sekund na kupienie, tylko będziecie mieli mp podłoga buy time 999 999, ile tam chcecie. Co bym wam jeszcze mógł powiedzieć? To jest do takich fajnych komend. Wyrzucenie broni, to jest niepotrzebne, bo możecie na G wyrzucać. Ilość graczy możecie sobie ustawić. W sumie wszystko macie tutaj pokazane. Tylko oczywiście jeszcze największą rzeczą, której wam nie powiedziałem, to jest w sumie... Wiecie co? Niestety wam nie powiedziałem, żeby odpalić te wszystkie komendy, to musicie sobie wpisać w panelu sv podłoga cheats cheats 1. Bo patrzcie, jak wpiszemy sobie sv podłoga cheats 0, to wszystkie cheaty poszły w trzy dupy. Widzicie? Już nie mamy linii. Nie mamy już linii. Teraz musimy znowu wpisać sv podłoga cheats 1 i znowu są cheaty odpalone. No i możemy sobie wklejać nasze komendy typu na przykład tą komendkę sobie wkleimy tutaj pięknie. No i już mamy naszą trajektorię lotu pokazaną. No i jest zarąbiście. Ogólnie będzie fajny filmik, pojawi się na dniach. Jeżeli nie widziałeś jeszcze na przykład filmów 1 vs 1, to polecam sobie zobaczyć tam w boczku w karcie. Na wszystkie filmy zapraszam. Będzie jeszcze odcinek, to niedługo. Jak zostawicie 15 łapeczek, to będzie odcinek z jak najlepsze, największe to może nie, ale najlepsze smoki na Mirażu, bo to będzie fajny odcinek, myślę, że bardzo ciekawy. Więc jeżeli jesteście chętni, no to bardzo bym polecał zostawić łapeczkę w górę, jeśli chcecie więcej takich odcineczków, subskrypcję. No i przed tym jeszcze wam powiem fajną komendę. Jeżeli myśleliście sobie, że rzucacie sobie na przykład granata I nie chce wam się na przykład iść, jak rzucić sobie flasha na przykład tam, albo flasha, no granata sobie wrzuciliście na przykład tam. Dobra, no to najprostszą komendę to pisać sv cheats, ale to jeszcze jak wpisać na początku nie musicie i piszcie no clip, no sleep, not sleep. Macie teraz i sobie teraz możecie polatać. Czyli, że rzucacie sobie. Fajna strasznie rzecz, bardzo przydatna. Każdą trajektorię smoka sobie możecie luknąć. Więc bardzo bym polecał takie właśnie komendy, jakie powiedziałem. No i co? Jeżeli odcinek się spodobał, to łapeczka, oczywiście 15 łapeczek i leci film z najlepszych smoków. Subskrypcję też polecam zostawić, bo będzie dużo fajnych filmów. No i do następnych odcinków i yo się.